Dzień dobry. Korzystając z tej zimowej aury, w tym magicznym czasie zbliżających się świąt, w imieniu całej firmy ALDO chciałbym Wam życzyć zdrowych, spokojnych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia, aby ta aura nam się utrzymała, czego wszyscy bardzo chcemy, żeby czas świąt napełnił nas spokojem, miłością i aby ten przyszły rok był lepszy od tego, który właśnie nam się kończy, abyśmy mogli wspólnie realizować wszystkie swoje plany, abyśmy się cieszyli zdrowiem, no i przede wszystkim tym zdrowiem w tych trudnych dzisiaj dla nas czasach, czego od całej firmy ALDO bardzo serdecznie Wam życzę.